Informacji, więc będziemy musieli razem czekać. Więc zanim rozegramy pierwsze spotkanie, bo oczywiście będzie dzisiaj mecz, to powitajmy ikonę i niech to będzie flaga Argentyny. Chociaż ja nie wiem, gdzie ja bym zmieścił Maradonę, więc może jednak jakiś defensor, piękna flara. Lecimy. Kto to jest? Pele! Nie! <laughs> Pele 98! Najlepsza karta w tej grze do trafienia. Przeszedłem ten dodatek w ciągu 15 minut. Rekord polubień pod tym filmem. To musi być, to musi się wydarzyć. Ja żartowałem, ja go 8 razy trafiłem w Londynie, jednak nie spodziewałem się, że on będzie na miłość boską pierwszą ikoną, którą trafi tutaj. Ha! Jezus, wiem, że reaguję jak debil trochę, no ale... Ja pierdzielę. To ty? <gasps> Nie, nie, nie! Kante! Tak, tak, tak! Jest! Boom! Tak jest! Trafiłem pierwszy raz w życiu kartę Toty! Tak jest! Tak jest! Tak jest! 7 lat czekałem! <laughs> Toty w sierpniu, ale lepiej późno niż wcale. No i jest to niesamowite, naprawdę. Ogółem to jest proste, nie ma co się ekscytować, nie ma co się napalać, po prostu wchodzicie do FUT Champions, klikacie odbiór piłkarza i pojawia wam się Cristiano Ronaldo. <laughs> Proste. I będę z wami kompletnie szczery, ten wstęp był nagrywany przed trafieniem tej karty, nie po tym, jak go trafiłem. Tak jak mówiłem, trzeba to po prostu czuć. Cristiano, witaj w naszym zespole.
53 są kosmiczne. Na szczęście wiem,
Że warto było to zrobić, ponieważ teraz do Roberto Firmino dołącza Vinicius Junior! Jest, jest, jest! Firmino, tak, tak, 2 miliony na moim koncie, boom! Co się w tym momencie wydarzyło? Roberto Firmino! Zatwierdzam to, dziękuję bardzo! To jest po prostu niemożliwe. Chciałem go trzymać do momentu, aż będzie oceniony na 99. No i w tym momencie nie mam innej opcji, ponieważ on jest niewymienny. I w tym momencie ludzie go kupują za te 2 miliony. O matko boska, to jest niepojęte po prostu. No kurde, czuję się, jakbym trafił go wymiennego teraz. Wielka rzecz. Jednak na początku opowiem wam, jak w ogóle do tego doszło. Więc tak, wczoraj wieczór jak wieczór oglądam sobie Uniteda, chciałem akurat przygotować się do nagrywania z Liskiem, zrobić kilka SBC z paczkami Champions League, ale tak patrzę, mam do odebrania nagrodę za Division Rivals. No to odbieram, zagrałem aż 3 spotkania, więc ciekawe, co dostanę. Otwieram pierwszą paczkę. No tak, szału nie ma. Otwieram drugą paczkę. Okej, Casemiro, przyda mi się do jakiegoś SBC. No i otwieram trzecią paczkę.
O! Kurczę, no nadal w to nie wierzę. Jest to mój najlepszy traf w tym roku. Oczywiście, karta niewymienna, jednak karta, która to bardzo, ale bardzo mi się przyda, ponieważ już od dłuższego czasu wam zapowiadałem, że chcę zrobić jakąś nową serię.
Trafiam w tym momencie, zostawcie łapkę w górę i zobaczmy, kto do nas dołączy. Ja, nie, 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 nie! Ja ole. Będzie do SBC. 1 500 000 w plecy, Jezus! I co ja mam teraz zrobić? Czy można mieć dwóch Ronaldinho w składzie? Chyba nie. Dobra, wezmę go, bo ma najwyższą cenę ogólną. <laughs> To gdzie mogę przepalić Ronaldinho?
O mój Boże! O mój Boże, Ronaldo! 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 O kurde! Trafiłem go!
Gramy w FIFA 22, więc co to komu robi? Oczywiście walkout, będzie Team of the Season, bo pamiętajmy o tym, że Ronaldo może się kryć za tą kartą, chyba że to będzie Kylian Mbappé! Tak jest! 97 oceny ogólnej. Lepiej późno niż wcale. Przyszedł do mnie najpiękniejszy niebieski, no i chyba Roberto Firmino na ławce usiądzie, jednak pytanie brzmi, czy będzie obok niego Neymar? A może Cristiano Ronaldo? Czy to się może wydarzyć? Nie. Ale jest Benzema, jest Di Maria. <laughs> Przecież to jest lepsze niż nagrody za top 100. Ja pikole, jeszcze Alisson. No dobra, trzeba go przetestować. Wow, ale paczka.
I name, nieważne. Lewandowski toty w piku, Ramos toty w piku i Robertson N toty.
Yeah! <laughs> Robert! Tak jest! Let's go! Polak! Polak trafiony! 7 miesięcy później, ale udało. Wezmę go, bo to jest bardzo dobra karta, można nim pograć i drugim pikiem.
Udało się.
Ja! <laughs> Pod Acuñę Leo Messi! Come on! Najlepszy player, ja pikole! <laughs> Nie zostawiajcie łapek w dół, jest lipiec na miłość boską. Kurde, ten Bamba też kusi, 5 gwiazdek sztuczek. No ale chyba się nie zastanawiam, biorę Leo Messiego, o rany. To jest złoty traf. Rozmawiałem wczoraj z jej, kogo chcę w tym player picku, no nie ukrywam, chciałem kogoś ofensywnego, no i super, bo akurat pod Acuñę. Ach, jak ta historia lubi się powtarzać. 2 lata z rzędu, ale tym razem zasłużyłem, okej? To nie były powtórzone player picki, jak widzicie, warto wbijać G2. I nawet nie próbujcie mnie hejtować, bo wy za srebro 1 trafiacie lepsze karty, wy małe... O, walkout? To ty czy nie? Nie, to jest ten. To ty? Co jest Cristiano Ronaldo? <laughs> Ja pierdzielę, Ronaldo! Wymienny!
<laughs> Ale i tak do tytułu daję, że zrobiłem SBC o Alana Saint-Maximin. Kupować tę paczkę czy nie? Bakambu! 25 tysięcy. Jaki on jest piękny.
Łapka w górę, subskrypcja 3, 2, 1. Gullit! Tak jest! Optimus Gullit! Jedna z najdroższych kart w tej grze trafia do mojego zespołu. Opłaciło się, co za start! Jeden z najlepszych player picków, jakie można chyba uzyskać. Już z Kantony się cieszyłem, bo kurde, to jest niezła karta. Mateusz i Ruud Gullit. Wydałem 0 monet. Wszystko było niewymienne. Mój Boże! Nie wierzę! Ostatni element układanki do mojego składu. Wow! Wow! O, straciłem głos. W tym momencie jest to piąta najdroższa karta w grze na rynku. 3 miliony 300 tysięcy.
Prawne player picki jak ja dostali player picki z powrotem. Czy to jest fair? No nie do końca, ale EA nie widziało innego rozwiązania problemu, więc czas teraz trafić Messiego. Druga szansa i... <laughs> Nie, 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 nie wierzę w to. To jest Messi. Ja serio trafiłem Messiego z player picków, których nawet nie powinienem dostać. I wiem, że wy mnie teraz nienawidzicie. Czy to jest fair? Tak jak powiedziałem, kompletnie nie. Ale EA, dziękuję. Ja przepraszam za taką reakcję, za ten śmiech, ale to jest głupie, to jest po prostu tak głupie, no. Oski, ale ja nie żartuję.
56.
Najmocniej przepraszam, że nagrywane na telefonie, że taka reakcja, no ale słuchajcie, ja już tam, wiecie, do spania się praktycznie kładłem, później zrobiłem jeszcze krótkiego live'a, ponieważ no nie mogłem nie zrobić, że tak powiem. Ale nadal nie wiem jak, nie wiem dlaczego, no w końcu nieużywane konto, prawda? I EA zauważyło, że gram na nim mniej od pewnego czasu.
I trzymajmy się tej górnej granicy. Oskar, proszę, wyczaruj mi tu coś dobrego. Proszę, proszę. Portugalia. Jest! Nie, nie, nie! <laughs> Ja pier... <laughs> To się nie stało. Boże, Oskar, co ty od... Nie, ja piszę do niego. Nie. Dzwonię do Oskara.
Damian? Jesteś na od razu.
Oskar?
Tak?
<laughs>
Ja. Czemu się tak cieszysz? Damian!
Oskar, jestem ci winien naprawdę dużo.
Wyślij mi screena.
Wysłałem ci w tym momencie screena. O matko.
Kup patrona.
<laughs>
Weź, ja się popłakałem prawie. W tym momencie wchodzicie na kanał Uniteda, pod najnowszym filmem zostawiacie u niego łapkę w górę i subskrybujecie. A wiecie, co jest najgorsze? Ja nie mogę nim zagrać w dzisiejszym odcinku, bo od razu screen wycieknie, że go trafiłem i będą spoilery, dlatego też debiut... No właśnie, czy ja nim będę grał, bo ta karta kosztuje. Ja jeszcze nie wiem, co się stało, ta karta kosztuje... Matko Boska, on kosztuje 8,5 miliona. Czekajcie, ja muszę wrócić do siebie, bo źle się czuję trochę. <laughs> Wiecie co? Kupię sobie jakiegoś prawego obrońcę na pewno.